Witam serdecznie wszystkich przyjaciół szkoły, witam e, e, również tych, których z jakiegoś powodu, być może z roztargnienia czy ze wzruszenia e, jakoś pominąłem. Natomiast wiem, że są z nami również e, pan Marian Kolasa wraz z małżonką Magdą Kolasą. Witamy serdecznie. Mieszkańcy naszego sołectwa, e, prowadzący Akademię Zdrowy Świat, a pan Marian, znany Państwu olimpijczyk z Seulu, więc wielka, wielka postać. E, Witam serdecznie lokalne media, e, które również e, widzimy tutaj licznie przybyły. Witam wszystkich bardzo serdecznie, szczególnie Was, drodzy uczniowie, Was, drodzy rodzice, bo i absolwenci, bo ta uroczystość to jest, jest to uroczystość, na którą tak długo wszyscy czekaliśmy. Szanowni Państwo, zastanawiając się, o czym tak naprawdę miałbym e, powiedzieć od kilku dni, zdecydowałem, że powiem o wdzięczności. I będę mówił w swoim imieniu, natomiast potraktujcie to jako pewien zabieg retoryczny, dlatego że myślę, że ta wdzięczność, którą zaraz wyrażę, to wdzięczność, z którą i wy się utożsamiacie i legitymujecie. Mimo że będę mówił o sobie, to wiem, że w wielu z was są takie same emocje, taka sama radość z tego, z tego, co tutaj widzicie. Więc chciałbym wyrazić ogromną wdzięczność do władz naszej gminy. Panie burmistrzu, pani Sylwio, trzeba konkretnych środków finansowych, trzeba mocy sprawczej, żeby to, co stoi za moimi plecami, żeby ziściło się, żeby ten cały proces od projektowania do wykonania i dzisiaj będziemy mogli zobaczyć efekty tego wszystkiego, potrzeba było waszego wsparcia i potrzeba było również środków finansowych. Za to bardzo serdecznie dziękuję.
To też oddziały przedszkolne, które powstały we wszystkich naszych szkołach. Ale to również tutaj, w przeciągu tego okresu czasu, Szanowni Państwo, zrealizowaliśmy zadań za dwadzieścia milionów złotych. Z tego trzy i pół miliona przygotowanie i adaptacja budynku byłego przedszkola, Zielony Zakątek to inwestycja za prawie cztery miliony złotych. To również ocieplenie szkoły, tej części, która już dzisiaj tylko jest odnowiona. To również edukacja w Żagle, gdzie otrzymaliście Państwo ponad sześćset tysięcy złotych. Ale to również ten obiekt, który stoi tu za moimi plecami. Cieszę się również, że są tutaj dyrektorzy poprzedni tej szkoły. Ile razy spotykaliśmy się, żeby rozmawiać o problemach tej szkoły i zawsze miejsce, miejsce, no i hala, bo wiemy, jaka była do tej pory hala sportowa. Właściwie trudno to nazwać pomieszczeniem dla, dla zabiegów sportowych czy dla ćwiczeń sportowych, ale to rzeczywiście dało Wam tak czy tak podstawy do tego, żeby dzisiaj, jak zobaczycie, jakie będą to wspaniałe warunki, myślę, że można naprawdę być dumnym, że ta szkoła powstała właśnie w tym okresie czasu.